Problemy z GPS-em na Pomorzu. Flywoo, które naprawiło to, czego DJI nie potrafiło zrobić od samego początku, i nowe, piękne, różowe radio do dronów, które ono nawet nie ma nazwy. W zeszłym tygodniu dowiedzieliśmy się, cała Polska się dowiedziała, a sprawę nagłośnił jako pierwszy Wojtek Radwański z profilu Bałtyk, że mamy problemy z GPS-em na północy naszego kraju, generalnie na całym Pomorzu. Drony zachowują się irracjonalnie. W pewnym momencie zaczynają wybierać wolność i lecą w losowym kierunku z dużą prędkością, najczęściej rozbijając się o pierwszą napotkaną przeszkodę lub wodują w Bałtyku. Jak to opisał Kuba i jak to wyjaśnia Wojtek, <laughs> mam kuzynów o tych imionach, problem polega na spoofingu GPS. Ktoś wysyła lewe dane do drona, więc problemem nie jest to, że dron gubi GPS, tylko problem jest to, że dron ma niewłaściwe informacje, na podstawie których podejmuje, jak się okazuje, niewłaściwe decyzje. Patrząc na mapę w aparaturze, patrząc na mapę w aplikacji, pozycja drona skacze między tą pozycją, w której faktycznie się znajduje, a Królewcem, obwodem kaliningradzkim. I problem polega na tym, że to nie dotyczy tylko nas, droniarzy. To dotyczy wszystkich urządzeń z odbiornikami GPS. Można w sieci znaleźć zdjęcia, gdzie ptaki z obrączkami, z nadajnikami na łapach również skaczą do Królewca i z powrotem. Trafikary, zgadliście, pojawiają się na morzu bądź w Królewcu. I wiele osób krzyczy, no jakbyś potrafił latać w ATI, to by nie było problemu, albo mnie to nie dotyczy. 10:00, ja tam jakoś latam od rana i nic się nie dzieje. 12:00, zgłaszałeś przez KER, czy normalnie? Na gwarancję. Ja się nie posunę do takich ruchów jak Kuba i nie będę mówił, czyja to jest sprawka. Ja wam tylko powiem, uważajcie, bo problem istnieje, drony spadają, a w naszym wspólnym interesie jest, żeby nie zrobiły krzywdy zbyt wielkiej liczbie osób. Bo to, że w końcu taki spadający dron trafi kogoś w głowę, to jest kwestia statystyki, to się wydarzy. DJI O4 ma dwa problemy. Pierwszym z nich jest wąski kąt widzenia, bo tam jest okolice 105 stopni, a nie 150 jak w O4 Pro, do czego nas przyzwyczaiło DJI, oraz wszędobylskie, powszechne Jello. I któryś raz z rzędu na wszystkie bolączki DJI całe na biało wchodzi Flywoo i nam te problemy rozwiązuje. Zaprezentowali, dzisiaj mamy 23, także 2 dni temu Flywoo zaprezentowało adapter, soczewkę, nakładkę na kamerę, która sprawia, że dostajemy szerszy kąt widzenia oraz rzekomo brak jello.
Ja myślę, że to jedno wynika z drugiego. Im węższy kąt widzenia, tym każda mikrowibracja będzie bardziej widoczna. Im lżejsza kamerka, tym trudniej jest ją wystabilizować mechanicznie, ponieważ jest lekka i telepie się jak... Telepie się po prostu. Więc dokładając niecałe 4 gramy do kamery, zwiększając jej kąt widzenia, pozbywamy się dwóch największych problemów tego systemu. Patrząc na stronę producenta, możemy zauważyć, że są wersje O3, O4 i O4 Pro. I dostałem już kilka informacji, po co takie nakładki na O3, po co na O4 Pro. Czytajcie ze zrozumieniem. To nie jest nakładka na inne kamery, to jest nakładka z mocowaniem pod ramę, pod starą kamerę. Także jeżeli wybierzecie nakładkę na O4, ale z dopiskiem O4 Pro, to znaczy, że włożycie w tą nakładkę kamerę O4, a zamontujecie to w ramie dedykowanej do O4 Pro. I podobnie, jeżeli wybierzecie sobie nakładkę z opisem O3, zamontujecie to na kamerze O4, ale całość zamontować będziecie mogli w ramie dedykowanej pod O3. Jasne? Jasne. Skusiłem się i za własne, ciężko zarobione pieniądze zakupiłem sobie takie oto radio. Różowe, bo prawdziwy mężczyzna różu się nie boi. Radio było tanie, działa z Express LRS-em, tanie, czyli niecałe 200 zł i uwaga, ma kolorowy wyświetlacz. Ciężko jest to radio znaleźć, ponieważ oficjalnie to ono chyba nawet nie ma nazwy. To jest radio markowane firmą Axis Flying, czyli firmą, która już od jakiegoś czasu w świecie FPV istnieje i tylko i wyłącznie na dole napisane jest Powered by jumpertx. System, który tu jest wgrany, nie jest to niestety EdgeTX ani OpenTX, jest to chyba właśnie jumpertx się nazywa.
Przydałyby się jakieś ładniejsze rączki do tego.
Z kolorowymi paznokciami. Albo takie ośmioletnie, nie? Radyjko jest małe, radyjko jest lekkie, radyjko ma bardzo dużo przełączniczków i pokrętełek i przecudny, fantastyczny, kolorowy wyświetlacz, który sprawia, że uśmiecham się za każdym razem, kiedy na niego patrzę. I tak, może ma nadajnik małej mocy i może ma tylko jedną bateryjkę 18650, a klapka Telepie się i wypada. Dwa razy już ją zgubiłem, ale jest tanie i jest różowe. I moja córka mówi, że jest najpiękniejszy na świecie. Także radio to dostanie pełny film, dostanie cały odcinek na kanale, a tymczasem tylko informuję Was, że działa, jest wygodne, ma gimbale Hala, 12 kanałów i cholernie nieintuicyjne menu. I tym newsem chyba się będziemy żegnać. W tym odcinku to na tyle. Dzięki. Do następnego.